Witam was, z tej strony Loxis, a to jest nowa seria pod tytułem, znaczy z gry Driver San Francisco. Mm, no tak, będzie to dość e, odskocznia od Battlefielda. Więc no co, nie przedłużając, zaczynamy serię.
K E A C News, your eyes on the city with me, Jessica Adams. Next up, it's a big day for justice. Convicted cop killer and international smuggling kingpin Charles Jericho faces sentencing later today.
Sobie przy okazji nastawię stoper.
An as yet unnamed police officer was instrumental in Jericho's arrest and in obtaining evidence of the seventeen counts of murder, smuggling, and drug trafficking the mob boss faces.
Dobra, jest zero dwa. dwadzieścia minut po północy nagrywam, <laughs> hehe. Gram na padzie, więc nie powinno być zbędnych problemów. Cutscenki będziemy oglądać, żeby było wiadomo, o co chodzi, jeśli ktoś nie grał w tą grę.
Today is a good day. Today the feds are giving me a parade across town.
Grę przeszedłem raz.
So, we straight?
I szczerze mówiąc, wywarła na mnie dość pozytywne wrażenie, jako że lubię bardzo gry samochodowe, gdzie można pojeździć samochodem.
Everything except the price. We agreed on twenty. You mumble a little bit, Rufus. twenty-five. I'll let you know what the touch of that woman feels like.
A tutaj jest styl jazdy tym autem jest bardzo, bardzo zbliżony do driftingu.
I'm asking thirty. You got thirty more years.
Auta łatwo wprowadzić w poślizg, świetnie się ślizgają.
I'm asking thirty million. It's not a hug.
Oraz są jeszcze dodatkowo do tego wersje driftingowe, na przykład jest taka Corvetta Z zero sześć Drift, którą na bank będę miał, bo ona jest po prostu niesamowicie łatwa do, jakby to powiedzieć, do, do zniszczenia przyczepności, do złamania tej przyczepności.
Fine.
Nie wiem, jak wam to teraz powiedzieć. Co tutaj, no to driver w San Francisco samo za siebie mówi. Co się dzieje w San Francisco. Szczerze mówiąc, nie wiem, jak się odcinki będą z tej gry ukazywać, bo jak na razie, no to wiadomo. Początek na moim kanale, więc muszę się rozkręcić dość mocno. No, tutaj nasz... Chyba to jest Dodge Challenger R T, czy tam Charger. Nie, Challenger to jest.
All right, Mister Unnamed Officer, you're all over the news.
Szczerze mówiąc, nie jest za, do, nie, nie jest za mocne to auto.
Congratulations. So let's hang it up for today, huh? Come on, John, what do you say, man?
Jericho put a bullet in my back.
Ale się umie, ale się ślizga, więc jest ten, ten plus.
And a lot of good men in the ground. I need to see this through.
You're gonna have to let this go, man.
Często i tak ja sobie wymyśliłem, że odcinki będą tak wychodzić, że ja po prostu jak będę potrzebował jakieś auto, no to będzie taki odcinek poświęcony, że będziemy po prostu zwiedzać mapy, takie rzeczy, robić te dodatkowe mm, dodatkowe wyzwania, że możemy jakiś samochód odblokować do nas.
You wrote it yourself. Jericho's going down today. You did that. Be proud of that, man.
No właśnie, tam. No. Tutaj cutscenkę mieliśmy, gdzie Jericho, czyli ten zbieg.
Dobra. Tak wygląda auto.
So where are we going? The overpass on thirteenth.
Good a spot as any. You realize once he's locked away, you'll need something new to obsess about, right?
Wnętrze jest takie typowo...
Baseball, stamp collecting.
Jones, can it?
Jeszcze patrzcie na to.
I mean, when was the last time you went to a movie?
Tylko nie wiem, czemu mi mam... O, dupa.
Or took a girl to a movie?
Seriously, Jones, I appreciate what you're trying.
Dobra, na tym zakręcie spróbujemy.
But not now, all right?
Okay, partner, do your lonesome gun routine.
A jak widać, auto w bok leci dość energicznie i łatwo,
But once that cell door slams behind Jericho, we are gonna live a little.
You got it.
więc
But, uh, I wouldn't bring a date back until you've done some with your place.
z tym nie ma problemu najmniejszego.
Seriously, it's like a war zone in there, John.
O, sam zaczął jechać.
Oh, man, give me a break.
No i tutaj ten konwój z Jericho.
All right, I've indulged you.
Niestety gry nie mam po polsku, a tak jakoś.
You know something, partner? Maybe you're right.
Um, kupiłem ją e,
We now go live to the K E O C Eye on the City chopper as the convoy leaves town.
w tydzień po premierze gdzieś tak, nie pamiętam nawet.
Police have cordoned off the route between the prison and the courthouse.
Miałem ją po polsku, ale teraz nie wiem, dlaczego jest po...
Live travel updates every five minutes on S F News.
w tym języku co teraz, nie?
Just keep us right where we are.
Czyli angielski. Nie mam możliwości, miałem tam możliwość polskiego ustawienia, ale znikały całkowicie napisy, więc było dość interesujące.
Let's get that beer. Ha ha! This round's on me.
To muszę przyznać. Jericho standardowa mina. Gra, szczerze mówiąc, ma nieraz fazy i to dość ostre.
God damn it! Whoa!
Co? I cofanie w tej grze to jest po prostu katorga jakaś. Cofa się normalnie godziny.
Son of a bitch!
To oczywiście zostawia cały czas ślady.
forty out of thirty on the move to assist officers under fire from a goddamn news chopper.
Jaki koks.
Wagon three zero, come in. We need to get the hell out of here now. Let's go, let's go.
Będę musiał sobie chyba znowu ustawienia pozmieniać na padzie, żebym, żeby mi się dobrze grało. Bo wcześniej miałem boosta na L jeden, czy tam nie pamiętam już. Czekajcie. Może ogarnę. R jeden albo na R dwa miałem boosta i ręczne oczywiście na tych bipy. A na L-kach to miałem gaz i hamulec. To jest raczej normalne. Dobra. Już Jericho, okej.
I don't believe it.
forty Adam thirty, heading east on Fremont in pursuit of Jericho.
Driftować tu się daje dość ostro, więc nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło.
Damn, I was an asshole.
We can argue about who was the bigger asshole after we catch that bastard.
Problemem tego auta, tego właśnie, którym jedziemy, to jest to, że się ślizga po prostu masakrycznie i nie ma bardzo, nie ma przyczepności po prostu. Łapie strasznie, strasznie przyczepność dość słabo. Tutaj Jericho robi po prostu miazgę.
Damn!
Mamy tryb tego. Nie, niestety. Tak, bo to początek, więc mapa kompletnie nieodkryta. Wow. Ale no właśnie, czasami to tak jest. No mówiąc, ja przeszedłem grę dość niedawno, znaczy gdzieś tak z pół roku
Keep him inside, Tanner.
Yeah, that was the plan.
temu, więc już nie pamiętam, jak on dokładnie jedzie. Wczoraj sobie zacząłem na nowo. Trochę. Wczoraj na nowo zacząłem sobie tak grać w nią. Ale to nawet... A tutaj nie będę zdradzał fabuły, bo tutaj to już chyba większość z was z trailerów będzie widziała.
Hey, he went down that alley. I see him.
Chyba to było na trailerach. Przynajmniej ja tak zapamiętałem. To nie wiem, jak to będzie. Dobra, tutaj oczywiście zoom. A co? Ja już trigger trzymam na maksa.
Where'd he go? Whoa, he's behind us! Come on, man, drive, drive!
No właśnie dlatego. Tył nam uszkodził nieładnie.
Control, this is forty out of thirty.
Najgorsze, że tu kamery nie można zmienić.
We need backup now.
Hold on.
Ah! Damn!
Son of a bitch!
Czasami się tak bawię, że sobie do przodu tak kamerę przybliżam jakby. Tutaj oczywiście będzie standardowe. No i właśnie przez to zostaniemy do szpitala przewiezieni i będziemy mieli różne dość interesujące fazy. Tak jakby to się działo w jego wyobraźni. Się to przeskakiwanie między samochodami i różne takie, że tam
He's in P F. Where's that defib, Ray?
Come on, John.
Jericho jedzie przez autostradę przy...
Come back to us, buddy.
Charging to two fifty.
i nagle mu wylatują w powietrze samochody i spadają na tego bohatera właśnie.
John, don't you do this to me.
I tutaj jest ten właśnie moment, coś za chwilę się stanie. Ja się będę starał w miarę często wypuszczać te odcinki, ale nie wiem, jak to dobrze wyjdzie, bo wiadomo, jest rok szkolny, więc szkoła, nauka i te sprawy.
Tanner. Tanner!
Więc jak będę miał czas, no to chętnie będę nagrywał, ale nic nie obiecuję, że to będzie dwa razy
Man, I got, I got no idea how we live.
Saw where he went.
w tygodniu. Może i być nawet w ogóle, więc niestety.
What? Come on, man, we gotta get you to a hospital.
Jericho's got a head start.
Keep up. Wake up, Boże, keep up.
You all right, man? Yeah, fine.
Myślałem o czym innym już.
Let's go.
Ten odcinek to będzie raczej takie wprowadzenie właśnie do tej serii, więc nie będziemy tutaj, pojeździmy chwilę.
Take it easy, man. You don't look so good.
I said I'm fine. We've got to move, now.
Do Jericho muszę jechać, super.
Tanner, we lost you, man. Where are you taking us?
I know where he went.
Tutaj standardowy skrypcik.
All units in the vicinity of Fillmore, we need urgent ambulance escort.
Czyli praktycznie w każdej grze to coś jest.
Critical R T A. Please respond.
No dobra.
Hey, we're... Ignore it.
Widzę, że już mi pada wykryło. Jeśli chodzi o te informacje całe. Co mam klikać. Wo, wo, wo.
Damn it, Ricky. This guy's losing a lot of blood.
Damn it.
You hear that?
Hear what? Seriously, man, you okay?
Fine.
Szczerze mówiąc, tak na YouTubie to nie zauważyłem, żeby tego dużo było, sorry, walnąłem nitro, żeby było dużo filmików z tej gry.
I'm going as fast as I can, Ricky.
Widziałem tam u,
Uh, Jones?
Man, you look like crap.
na jakimś niemieckim kanale, no to tam było i na angielskim, a w polsku to szczerze mówiąc nie wykryłem jeszcze tego. O tak, wow, wow, wow. Spaliłem zakręt. Trochę się zamyśliłem. To nie widziałem, może jest jakaś seria, może ktoś nagrywał z tej serii. Jak tak, no to cóż, jestem ślepy. Bywa. <laughs> No, oczywiście obita ciężarówka, nic nie, z zewnątrz, z zewnątrz tylko tarcia, mechanicznie to nic spoko. Mimo iż przywaliła w równą wielkości sobie ciężarówkę.
Damn it!
He's gone, man. How the hell did he do that?
Ta i tu się zaczynają te fazy już powoli.
Whoa.
O, właśnie.
You all right?
O to chodzi.
Steady! That guy's in pretty bad shape back there.
No tutaj będzie, o Boże, to to. To będzie dość interesujące, bo tu też gaz do dechy, a jeszcze trzeba prowadzić tą, tą karetkę, która jeździ jak drewno
Damn it, Ray! What the hell are you doing? What are you stopping for?
Where the hell?
na kółkach.
I'm in the ambulance.
Fajnie.
No shit, genius. We got a head trauma in the back and the E R is that way. Eyes on the city, Ray.
John Tanner.
Come on, let's go.
I'm Ray? I'm Ray.
Come on, Ray. Gas pedal's the one on the right.
Jesteśmy gliniarzem, a co tam? Mimo iż się przenosimy w tych...
Yeah, okay. I got this.
Do, do ciał innych ludzi, umysłowo jesteśmy w nich.
Partner, where to?
Ale to właśnie mówiłem, teraz już wolę. No jedziemy G M C, haha.
What the hell is happening?
Pozdro.
You're an Ambulance driver.
Nie ma, te, nie ma tak jak zabrać się za pracę karetki.
It's called stress.
Nice.
How the hell did I get here?
A dzisiaj tylko to będę robił w driverze.
Just do what you've done for the past eight years.
No, tak na serio to nie.
We'll discuss the birds and the bees later.
Dobra, jedziemy czym prędzej sto pięć.
Saint Giles is our best bet.
Uh, which way?
You cannot be serious.
Yeah, I mean, no. Saint Giles, yeah, you got it.
Always the damn comedian. Now drive!
Look, pal, driving, I can do. This can't be real.
Hey, hey, listen to me, Ray. I know we've been pulling some crazy hours lately, but you gotta focus until we save this guy, okay?
Tutaj to można gaz do dechy. Lecieć jak jakiś wariat za kółkiem.
Keep it up. It's just a couple more blocks.
Bo nim właśnie
If you say so.
You ain't ever driven like this before.
jesteśmy.
Whoa! Watch out, Ray!
Dobra, git.
Nice work, Ray. You were like a man possessed.
No i tu faza shifta.
Oh, God, what, what's happening to me?
Czyli przenosimy się.
Do it again? Do what again? I mean, did I do it, or... Hey, that's my car! Jones? Jones!
O właśnie.
Out of those, I'd say the Chop Shop about three blocks from here. You remember the one, right? Jericho's gonna show up anywhere and probably.
Jones? Jones?
What?
Yeah, it's me.
No więc w tym momencie na, na ten czas się nie opłaca nawet driftować.
Where?
Bo tak czy tak oczywiście kaska nam nie leci za to.
You sure? That was a pretty big hit we took back there. Maybe we should get him checked out.
Ja kaskę będę sobie zbierał poza odcinkami, więc...
What were you saying just now?
Znaczy jeśli będzie jakieś drogie auto typu już w późniejszych
About the chop shop? Right. That's the best lead we've got.
Well, it's...
etapach rozgrywki, na przykład um, jakie tu auto, McLaren M P cztery dwanaście C może, albo McLaren F jeden, no to takie auta, no to będę sobie poza, poza odcinkiem na nie zbierał, bo to nie ma ani sensu, ani niczego poza tym, żeby zbierać tak na odcinku cały czas i by było to nudne.
Yeah. Okay, that's the chop shop up ahead. You can pull in across the street.
Moim bardzo dobrym sposobem jest po prostu driftowanie sobie ile wlezie.
Ugh.
O, sorki, przez przypadek z przyzwyczajenia.
Well, I'm not dead, and I'm not me.
Tak, i o ścianę, a co się będziemy?
Now, um, do it again?
Całą ścianę. Dobra, teraz tam daje nam możliwość shiftowania.
Oh, God, this can't be real. Ugh. Okay, steady breaths.
Ale moc.
Stay calm. No biggie. Okay, just pick another car.
Weźmy coś, co jest duże. To mi się podoba.
All right, I'm okay.
O, holujemy.
Maybe try something with a passenger. Talk to somebody.
Mamy kolegę na holu. Nice.
Okay, I'm beginning to get the hang of this.
A do taksi.
Never flagged down a taxi like this before.
Okidoki. O Boże, ale mi przyciął grę.
Yes.
Keep it down, buddy.
Dysk nie wyrobił, widzę. Trzeba będzie go oczyścić.
All right. Hi, I'm the driver.
Quit yapping and get me across town.
Hmm, to her, I'm just the same guy I always was.
I mean that he owes me. Work. Whatever.
A, tego potwora widzę.
This is a...
Take the car and spin. Gra widzę, że mi tak się utrzymuje w sześćdziesięciu F P S-ach, ale przed chwilą spadło mi do dwudziestu siedmiu, więc nie wiem, jak to będzie z tą grą.
Oh, yeah. This is the real deal. Way too much grunt for a green. This is some serious trouble.
Jak będzie mi się utrzymywać.
Yes, sir, you certainly could. I'm just gonna floor it, okay?
Go right ahead.
A, czyli to.
Sir, I don't think our insurers cover this kind of behavior.
Czyli zrobię coś takiego.
Can I take it from your exuberant driving you'll be putting down a deposit?
No nie do końca coś takiego, ale...
Still thinking about it.
Dobra.
Well, I'm not sold yet. How does she corner?
H.
On rails, sir.
O, dobra, sorry.
On rails, huh? I know just the place.
Jedziemy potężną furą. Jak na, jak na teraz to jest to koks. Tak powiem, bo później no to będą McLareny, Nissany G T R-y, koksy.
That'll polish right out. Please be careful.
Tak powiem. Taki, takie autka. Idzie w odstawkę. O. Dobra, jak tu pojechać? Dobra, pojadę do samego końca. Właśnie to kocham w tej grze. What the fuck.
Sir, this car carries significant dollar value.
Kompletna dewastacja auta. Plus dziesięć do rozwałki. O i to właśnie. W drugiej części będzie mapy jeszcze takie miejsce bardzo, bardzo odsłonięte, że tak powiem. Jeśli tak można powiedzieć w ogóle.
Let's stop right there, shall we?
Jump dziesięć metrów, Boże. Ja setkę robiłem i się nie chwalę. Dobra, tutaj skok.
Oh,
Dobra, jest. No teraz będziemy robić różne takie właśnie.
okay, sir. Let's head back to the office to, uh, discuss payment plans.
I można tam było na przykład normalnie sobie jeździć bez żadnych ruchów ulicznych.
Fine.
Choć fajnie by było, gdyby funkcję właśnie dodali taką, iżby by można było kompletnie wyłączyć ruch uliczny.
Thank you.
Nie wiem, czy jest taka w ogóle opcja.
Oh, I, I think I'm having a heart attack.
Origin, Origin mi się odzywa w tle. Nie wiem, czy jest taka opcja, może jeżdżę kaleka. Yy, czy jest taka opcja? Trzeci raz to powtarzam, pozdro. Czy jest czwarty? Jest możliwość zrobienia, wyłączenia sobie ruchu ulicznego. Szczerze mówiąc, nie, nie zagłębiałem się w to.
Boy, this is fun. Are you having fun? I'm having fun.
Ale raczej wątpię, żeby coś takiego było. Po co Są w tych dodanych misji właśnie typowo drifty są, trzeba Pontiaciem G X P Sledge prze-, przejechać jakoś tam, ileś tam jakąś pulę driftingu, jaką, jakąś określoną liczbę punktów, żeby wykonać to zadanie. I tam właśnie wyłączony był ruch uliczny. To samo było w przypadku osiągnięcia z Nissanem trzysta siedemdziesiąt Z czy tam trzysta pięćdziesiąt Z w wersji Drift.
Hey, do you reckon it floats?
No.
Sir, I have a dozen employees.
Right. Więc co, ja będę się z wami żegnał. To był taki wstęp do odcinka.
Oh man, this is awesome.
Do zobaczenia w kolejnych odcinkach.
Weird, but awesome.
No i na razie, cześć!